Hejka, witajcie. Dzisiejszy odcinek poświęcimy spawareczkom. Postaram się Wam doradzić krok po kroku, jaką spawarkę wy- wybrać, na co zwrócić uwagę. Jeżeli po tym całym, całym filmiku, jaki obejrzycie, stwierdzicie, że jednak to jest za mało, co Wam podpowiedziałem, jednak potrzebujecie profesjonalnego doradztwa, zapraszam właśnie do mnie, zapraszam do wysłania maila. Na początku filmiku był właśnie, była reklama, doradztwo, doradztwo personalne i zawodowe w moim wykonaniu, więc zapraszam do kontaktu albo do wspierania tego kanału i napisania do mnie wiadomości też prywatnie na Facebooku. To zależy od Was, co wolicie. Dla osób, które wspierają minimum trzy miesiące mój kanał, będzie malutki tam upust na tej, na tej właśnie usłudze. Ale myślę, że może to nie będzie potrzebne. Może wystarczy Wam to, co dzisiaj powiem. Więc zaczynajmy więc. Zaczniemy od pierwszej, najważniejszej rzeczy. E, musicie określić, do czego będziecie tą spawarkę potrzebować. To jest bardzo ważne, bo w zależności, co będziecie robić, można określić, jaką metodę potrzebujecie. Czy potrzebujecie spawarkę do spawania mig mag, czy do tiga, czy do elektrody. E, czy może też coś gazowo będziecie spawać, chociaż to już coraz mniej, ale to nie trzeba spawarki, wiadomo, to trzeba tylko palnik. To odchodzimy, to jest spawa-, gadamy o spawaniu elektrycznym, więc te trzy metody są, są, różnią się między sobą. Jeżeli ktoś naprawdę zaczyna pracę ze sp-, zaczyna się, może nie pracę, zaczyna w ogóle używać, uczyć się spawania, to musi, musi właśnie wiedzieć, że te trzy metody różnią się całkowicie. Jeżeli będziecie spawać na zewnątrz, trzeba wiedzieć, że na zewnątrz najlepiej jest spawać elektrodą. Jeżeli nie ma się żadnego namiotu, niczego nie można się osłonić przed wiatrem, to dobrze jest spawać elektrodą. Spawając w środku, można spawać albo półautomatem, albo, albo tigiem.
W zależności, będziecie cieniutkie blachy spawać, będziecie to robić tigiem, grubsze półautomatem, bo taką jedynkę blachę półautomatem spawać średnia przyjemność. Ja osobiście nie lubię takich rzeczy, spawam nieraz, e, spawam właśnie jak trzeba, to jeden, pół, jedynkę czy półtorówkę, ale to jest, to jest straszna masakra e, półautomatem to spawać, dlatego lepiej jest tigiem. Więc musicie określić do czego. Do czego. E, często jest tak, że ludzie po prostu kupują sobie spawareczki do takich celów domowych. Teraz spawanie jest takie wow dla wszystkich. Idziecie do Lidla, możecie kupić sobie spawarkę Castoramie, czy w jakiś inny, no praktycznie wszędzie można. No w Lidlu, ja bym nigdy nie pomyślał, że w Lidlu można będzie kupić spawarkę, a tutaj kiedyś byłem w Lidlu za sto osiemdziesiąt euro. Nie wiem, ile w Polsce to kosztowało, tutaj była za sto osiemdziesiąt spawareczka, bardzo słaba, chyba sto pięćdziesiąt amper, bardzo słaba, na drut zero osiem, zero sześć, ale jest. Słuchajcie, ktoś przychodzi sobie na zakupy, kupić chlebek i bierze sobie spawareczkę. Ma prawo, słuchajcie, to jest dla, dla każdego. Jeżeli to teraz tak to rozwinęli tą dziedzinę, że każdy może sobie w domu coś zrobić, czemu nie? I prawdopodobnie wielu, wiele osób, które obejrzy ten filmik, to są takie osoby, co amatorsko w domu próbują coś sobie robić. I powiem wam szczerze, to jest fajna sprawa, fajna sprawa, bo, bo taki typowy Kowalski, jak to się mówi, może sobie w domu sam naprawić, nie musi wzywać fachowca. Sami wiemy, że jeżeli przyjedzie, przyjedzie taki pan, który ma swoją firmę, usługi robi spawalnicze, przyjedzie do, do tej osoby, przygotuje dany materiał, czy tam, może nie materiał, ale coś tam będzie pęknięte, samo to naprawianie tego wszystkiego, wyszlifowanie, wyspawanie i wyszlifowanie na nowo na przykład, bo gdzieś tam jakiś, jakiś nie wiem, zawias się przy stodole gdzieś się rozwali, czy co, przykład daję, no bo to teraz można zawias kupić, ale to taki przykład. No i taka osoba przyjedzie i, i kilka stówek za to skasuje, a, a taki, taki, yy, taki ktoś to sobie spawareczkę kupi, troszeczkę sobie gdzieś tam popróbuje z boku, bez problemu sobie będzie mógł naprawić jakąś rzecz. Wiadomo, jeżeli to już będzie bardziej poważna rzecz, no to będzie, będzie wtedy potrzebował tego, jakby to powiedzieć, tego fachowca. Ale do drobnych rzeczy nie potrzeba. Więc to jest fajna sprawa na dzień dzisiejszy. E, ale do, no właśnie, bo troszeczkę jak zwykle, ja jak zwykle uciekam trochę od tematu. E, zakończę tylko ten temat tak, że po prostu fajnie, że każdy może sobie kupić taką spawareczkę. Pokażę tu. No właśnie, widzieliście, jak ta spawareczka wygląda z Lidla, więc e, Czekajcie, nie, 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 to nie tak. Nie pokazałem. Dobra, nie pokazałem. Lecimy dalej. Eee, później postaram się zmontować ten filmik, może to wskoczy, ale słuchajcie. Eee, to była pierwsza kwestia. Bierzecie sobie wszystko, wszystko sobie bierzecie, yy, rozmyślacie. Dobrze, wiecie już, do czego ta spawareczka służy. No i dobra, szukamy. Przykładowo, chcemy spawareczkę do spawania mig mag. No i wchodzimy. Allegro, Amazon, eBay, czy w ogóle na jakiejś stronie internetowej w Google'ach sobie wpisujecie spawarka mig mag. No i teraz kolejna rzecz. Czy będziecie spawać amatorsko, czy będziecie spawać na wielką skalę, czy będziecie robić masowo. Bo jeżeli amatorsko, to wystarczy Wam ta spawareczka na dwieście trzydzieści, teraz jest, bo nie dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści voltów. Niepotrzebna Wam na siłę. Słuchajcie, krowa taka wielka na siłę z chłodzeniem. Niepotrzebna Wam taka spawarka, jeżeli będziecie jakieś drobne rzeczy, coś dla siebie robić, a nie na jakąś wielką skalę. To wystarczy taka spawareczka, słuchajcie, za, za niewielkie pieniądze. pięćset złotych, siedemset złotych możecie taką spawarkę sobie kupić i w zupełności Wam wystarcza. Do tego kupujecie sobie butle, czy teraz są nawet druty osłodowe takie, że nie trzeba do tego gazu, chociaż nie preferuję, dużo słyszałem, nie używałem, chciałem sobie kiedyś kupić, ostatnio jak byłem, ale nie miałem, zapomniałem, z głowy mi wyleciało. Dużo ludzi narzeka, że niezbyt fajnie tym się spawa, więc lepiej sobie kupić małą butlę, albo często są zestawy, w których można sobie kupić butlę, spawarkę i jeszcze, jeszcze tam dostajecie ileś tam gratisów, prawda, przyłbicę. O, widzicie taką, taką jak tutaj, najzwyklejszą przyłbicę. Możecie ją, możecie ją, o czekajcie, coś mi z aparatem się robi, o, jest z powrotem. Taką najzwyklejszą spawareczkę możecie sobie kupić z dodatkami, jakbyście chcieli ze wszystkim, to tam około tysiąca złotych, a bez niczego pustą pięćset złotych bez problemu. To jest tylko dlatego właśnie takie tanie, jeżeli będziecie sobie robić jakieś drobne rzeczy, czy nawet będziecie uczyć się, uczyć się do próbowania, do próbowania na warsztaciku, czy tam w garażu właśnie robienia właśnie jakichś pionów, jakichś sufitów, to też taka spawareczka w zupełności Wam wystarczy. Tam jest mała, lekka rączka, nie będziecie, nie będziecie tak się przejmować. Później sobie o, taką kupicie, już taką większą, przemysłową, ten, żeby sobie wiadomo tą rękę wyrobić, tak jak Wam kiedyś powiedziałem, te ćwiczenia z cięższym uchwytem sprawiają, że te mięśnie są mocniejsze i w ogóle no, przyzwyczajacie się. Ale od samego początku warto jest właśnie z tą małą rączką, drutem tam zero sześć czy zero osiem w zupełności Wam wystarczy do próbowania, do uczenia się spawania, do płynnego tego właśnie ruchu przy spawaniu.
Te dwie rzeczy myślę, że są jedne z najważniejszych właśnie, żebyście to określili sobie. Co lecimy dalej? Lecimy dalej. Jaką to spawareczkę? Aha, już wiem. Słuchajcie. Nie róbcie takich rzeczy, bo widzę często na jakichś forach, że ludzie sobie kupują spawarkę i pięć tysięcy pokręteł, przycisków. Nie róbcie, nie kupujcie sobie takich spawarek na samym początku. Kupcie sobie najzwyklejszą manualną, nawet bez synergii. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest synergia, zapraszam do mnie, na, na, do tego, do... Co to miało być? A, zapraszam do mnie na napisanie w komentarzach tego, e, skontaktować się ze mną jako wspierający, czy tego, wszystko później wytłumaczę już indywidualnie. I, ale większość z Was wie, co to jest synergia. Bez synergii po, najlepiej ust- kupić sobie spawarkę, którą po prostu samemu trzeba sobie ustawiać. E, robimy tak, robimy tak, że y, im mniej pokręteł, im mniej przycisków, tym lepiej na samym początku. Słuchajcie, te też pulsy, podwójne pulsy, super pulsy, tego też nie potrzebujecie. Kurde, ja, ja, ja powiem szczerze, ostatnio usłyszałem, że nawet elektro to można spawać na pulsie, gdzie pierwszy raz w ogóle coś takiego słyszę. Ale jest taka opcja, w T I G-u jest też puls, e, słuchajcie, to wam też na początek nie jest potrzebne. E, wam na początek jest potrzebne nauczenie się e, tego płynnego ruchu, tego e, takiego swobodnego po prostu ustawiania parametrów. Potrzebuję coś małym prądem pospawać, ustawiam sobie ma małe parametry, pach, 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 pach. Potrzebuję coś większe, trz, i na słuch. Słuchajcie, nawet czasami są te spawareczki, że nie wyświetlają od razu jakiś tam posuwu czy, czy, czy amperażu, dopiero przy spawaniu wam wyświetla. To też nie jest złe, bo ktoś tam narzeka, że to jest ten. No, starzy spawacze narzekają, ja też ogółem narzekam na to, bo lubię patrzeć, ale często to macha się ręką, po prostu jedziesz kawałek, aha, muszę dodać prądu, albo ująć prądu, dodać posuwu, ująć posuwu. I na tym to polega. Tak samo jak spawanie elektrodą. E, no, pszt, dajesz, no i widzisz, że ona, że ona się spala, albo, albo widzisz, że ona się ładnie kładzie. To, to ktoś, kto ma już wieloletnie doświadczenie, nie ma z tym problemu i wy tego musicie się nauczyć. Musicie się nauczyć tego właśnie yy, zwracania uwagi słuchu, wzroku, yy, yy, właśnie z, oczami czy uszami zwrócić uwagę, jak ta spoina idzie. To tak się mówi, jak ona idzie. Czy ona syczy, czy ona tam y, słyszy, że syczy za mocno albo chlapie za mocno. Y, no to jest, to jest coś, czego trzeba się nauczyć. To ja mówię sobie to tak swobodnie, ktoś inny może mnie posłuchać, co ten gościu gada, że y, takie bzdury, y, jakieś syczenia tego. Starzy spawacze wiedzą, jak to wygląda y, i jak to działa.
Więc kupujemy spawarkę całkowicie bez żadnych bajerów. Na początek, na sam początek, słuchajcie, jak już nabierzecie tej wprawy, jak już zobaczycie, że ta spoina na tej zwykłej, najzwyklejszej maszynie wychodzi wam bez zarzutów, to, to uwierzcie mi, jak weźmiecie sobie spawarkę już z takimi bajerami, to i tak będziecie super szli. Ktoś wam po prostu wytłumaczy co, gdzie, jak i, i bez problemu będziecie mogli po prostu na tej lepszej maszynie, na tych dodatkowych opcjach spawać naprawdę, naprawdę dużo, dużo, dużo lepiej. I, i ktoś, kto mówi, dostaje taką starą maszynę i, i on nie umie jej ustawić, to to nie jest spawacz, słuchajcie, bo to znaczy, że ta osoba po prostu nigdy w życiu nie zaczynała od samego początku. Ja się uczyłem na takich spawarkach. Eee, powiem wam, że y, jak ja zaczynałem spawać te szesnaście siedemnaście lat temu, e, to te spawarki były już, słuchajcie, były te wypasione tego, ale na kursie, na, przy nauce dawali nam stare, zwykłe manualne, właśnie po to, żebyśmy się nauczyli samodzielnie ustawiać parametry, a nie żeby maszyna za nas ustawiała. I, i, i to, to myślę, że to są najważniejsze, najważniejsze rzeczy. E, Nie próbujcie po prostu wkręcić się w to, bo widzę na forach ludzie piszą, e, że mają pytanie, znaczy chcieliby kupić spawarkę i odzywa się ktoś do nich, kto jest handlarzem, e, ma sklep swój własny. On nie, nie sprzeda im, słuchajcie, takiej e, najtańszej, najgorszej niby spawarki, tylko będzie im chciał wcisnąć, będzie mówił, o, bo E W M, bo Kempi, bo Fronius, bo to, to jest marka, słuchaj, to jest jak Mercedes. Ty musisz... A słuchajcie, jak uczyliście się, jak na prawo jazdy zdawaliście, no pamiętacie? Nie wiem, ile macie prawo jazdy, jedni mają dłużej, drudzy krócej, nieważne, ale pamiętacie? Czy musieliście super bryką e, jeździć, uczyć się na, na, na kursie, żeby, żeby zdać ten, ten kurs, żeby za dziesięć lat e, umieć taką bryką jeździć? Nie, po prostu zdawaliście na gorszej jakości samochodzie e, i jak zdaliście ten kurs, jak się nauczyliście tym gorszym samochodem, bo są niektórzy, co uczyli się na maluchach, na dużych Fiatach, to były no, całkowicie proste samochody. A dzisiaj mogą wsiąść na, do najnowszego jakiegoś Mercedesa czy Bentleya, bez problemu jadą, tak? Więc pamiętajcie, to jest taki najlepszy przykład. Uczyć się na najgorszym, a bardziej ulepszonym i, i, i dopracowanym sprzętem będzie wam jeszcze lepiej szło. I, i na to musicie przede wszystkim zwrócić uwagę. E, tu na koniec postaram się wam e, wrzucić takie parę spawareczek takich, które no tak poglądowo, jakby ktoś nie wiedział, jakie są, czy mamy duże, małe tego, wy wiecie w sumie, jak one wyglądają, ale, ale postaram się wrzucić do jakiej metody i sami możecie sobie popatrzeć, sami możecie w przyszłości po prostu e, napisać, że o, popatrz, ta spawareczka, mógłbyś mi na temat tej spawareczki coś powiedzieć, mógłbyś mi e, doradzić, czy co. Może nie, może... A może tak, słuchajcie, tak jestem dzisiaj trochę zakręcony, tak zaczynam ten... Nie wiem, czy będę te spawarki wrzucał wam na koniec, nie wiem w ogóle, czy ktoś z was dotrwa do tego samego końca, bo już głupio gadam. piętnasta minuta filmiku, więc e, najważniejsze to wam powiedziałem. E, dla wszystkich, którzy mm, są zainteresowani naprawdę, naprawdę kupnem sprzętu, naprawdę myślą o tym, żeby iść dobrze dalej w tą stronę, spawanie, amatorsko czy nie amatorsko, naprawdę zapraszam, zapraszam do kontaktu ze mną. E, ja wiem, że e, pomyślicie sobie, a po co wydawać pieniądze dla, dla jakiegoś gościa, który weźmie, weźmie, weźmie kasę, a nic nam nie doradzi. Doradzę wam bardzo dużo w kwestii sprzętu, w kwestii ochrony indywidualnej, jaką maskę zakupić, wszystko w, w racjonalnych cenach. Mój mail jest na samym początku, Grzegorz Groń trzy małpa gmail kropka com. Jeżeli ktoś naprawdę ma ochotę na współpracę, na doradztwo, zapraszam. Na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że coś wyciągniecie z tego filmiku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, zostaw pod filmem łapkę w górę i napisz komentarz, co naprawdę Ci się tam bardzo podobało. A jeżeli w przyszłości zamierzasz jeszcze oglądać e, pełne wartościowe filmy na moim kanale, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Wystarczy, że też pod filmem naciśnięcie ten przycisk, czy na czerwono napisane subskrybuj, do tego dzwoneczek, dzięki czemu w pierwszej kolejności za każdym razem, co wrzucę nowy filmik, za każdym razem będzie YouTube Was informował o tym i będziecie mogli być na bieżąco z filmami, z informacjami, jakie Wam przekazuję, całkowicie, całkowicie za darmo. E, A jeżeli to Wam wszystko nie wystarczy, jeżeli będziecie chcieli więcej wiedzy, możecie tak samo wejść pod filmikiem, nacisnąć funkcję wesprzyj. Dzięki temu e, drobna suma będzie wchodzić na moje konto, a Wy będziecie mogli bezpośrednio ze mną wymieniać wszystkie informacje. E, mam nadzieję, że spotkamy się na tym kanale jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć!